Był to osiemnastego grudnia, godzina dwudziesta druga. Inni się cieszą, bo zaraz święta, ale nam nie było do śmiechu, bo za dwa dni koniec półrocza, a my nie zdawaliśmy z geografii, nie mieliśmy co zrobić. Bo jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, zapuszkowali ją w jakimś psychiatryku. Siedzieliśmy sobie u takiego jednego Rafała na chacie, po chwili zastanawiania się mówię do Boćka, sprawdź w Google, co to jest to całe S C P. Według Google'a S C P to jakaś stronka z pornolami gejowskimi, może wzięli ją do pornola. Nie, co niby miałaby ona robić na takiej stronce? Chłopaki, mam pomysł, zróbmy śledztwo, chodźmy na miasto i poszukajmy tych ludzi, co ją zabrali. Co wy na to? Chyba cię pojebało, nogi mnie bolą po tym, jak mnie ta wiedźma rzuciła, nigdzie nie wychodzę, tym bardziej ją ratować, nie wiem jak ty, ale my idziemy. No dobra, to ja se pogram w C S A. A wy idźcie już. No dobra, to na razie. Godzinę później. Później chodzimy już tak, od godziny i jedyne co widzieliśmy to jakiś żul, co chciał drobniaki. Może sobie odpuśćmy i chodźmy stąd. Bo robi się zimno. Musimy to zrobić dzisiaj, bo za dwa dni zakończenie, a ty chyba nie chcesz pisać poprawek z rozszerzonej geografii, co nie? I nagle, z nie wiadomo kąt trafiono nas wszystkich strzałami usypiającymi. Co jest kurwa po długiej drzemce? Budzę się w jakimś bardzo jasnym i wielkim pokoju, rozglądam się i zdaję sobie sprawę, że w tym wielkim pomieszczeniu są też inni. Wstaję z wyra i rozglądam się. Co się kurwa wydarzyło? Musiał być mega ostry melanż, skoro nic nie pamiętam. I budzę się w takim miejscu, schodzę na dół i patrzę, a tam jakieś typy, którzy wyglądają jak z domu, z papieru. Tylko że w innych maskach. Witajcie uczniowie. Co roku w naszej szkole imienia Zbigniewa Kucharskiego w Łodzi organizujemy gry o poprawkę. Dostaliście się, ponieważ nie szło wam z nauką. Aczkolwiek dajemy, dajemy wam szansę. Przez tydzień zagracie w siedem gier. Ostatni z was zwycięży i zda z wszystkich przedmiotów. Jakieś pytania? Kiedy będzie jakieś jedzenie? Robię się głodny. Przecież zjadłeś ramę od łóżka jakieś trzydzieści sekund temu. No tak, ale przecież to bardzo mało. Przecież taka rama to jak okruch. Jedzenie dostaniecie po pierwszej grze. Zatem zaczynajmy. Pierwsza gra to Baba Jaga. Kiedy pani dyrektor nie patrzy, możecie iść. Kiedy się odwróci, macie stać w bezruchu. Ten, kto się poruszy, zostanie wyeliminowany. Czas na przejście gry wynosi dziesięć minut, trzy, dwa, na start, raz, dwa, trzy. Dyrektorka patrzy. O kurwa, ruszyłem się. Co teraz mam zro? Raz, dwa, trzy, dyrektorka patrzy.
Musisz wziąć się w garść, bo czas się kończy. Przeżyliśmy. Co dalej? Witajcie. Przyszliśmy ogłosić wyniki pierwszej gry. Z dwustu uczniów odpadło czterdzieści cztery z was. Teraz dostaniecie jedzenie i przygotujcie się na jutrzejszą grę. Ale co to kurwa jest? Nie tak, chcemy zdawać półrocza. Wolę przeżyć z jedynką na półrocze niż zginąć tutaj. Było trzeba się uczyć. Dajemy wam właśnie szansę. Jaka to szansa nas zabijać? No właśnie, wypuśćcie nas. Cisza. I tak w domu starzy nas zabiją, albo giniemy tu, albo w domu. To bez różnicy. Zostając tu mamy jakąś szansę zdać i przeżyć ten rok. Jak dla mnie, dopóki dostaję jedzenie, to mogę tu zostać, ale by chociaż nam zwiększyli porcję trochę, bo mało dostajemy. Ej chłopaki, co wy tu robicie? Gdzie jest Franek? Nie wiemy, musimy się pilnować nawzajem i stworzyć sojusz przed następną grą. Co wy na to? No dobry pomysł. Następnego dnia. Pobudka, za chwilę następna gra, ustawcie się w dwuszeregu na środku sali. Następna gra nazywa się Bieg WF-isty. Musicie przebiec tor przeszkód w minutę. Ten, kto nie zdąży, zostaje wyeliminowany. Gratulujemy przejścia kolejnej gry. Z stu pięćdziesięciu sześciu graczy odpadło dwudziestu dwóch. Dlaczego dostaję tak mało jedzenia? Przecież to ledwo okruchy jakieś, chłopie. Daliśmy ci wszystko, co mogliśmy. Jakim ty cudem to wszystko mieścisz? Jak nie dacie mi jedzenia, to was zjem, rozumiecie? Okej, masz tu kawałek pizzy, ale nic więcej nie dostaniesz. Spoko, w nocy zjem kilku uczniów.
Co tu się kurwa wydarzyło? Gruby ponoć w nocy z głodu oszalał i zjadł kilku losowych ludzi. Ponoć stoi tak teraz, w bezruchu, bo ich trawi. Pojebane. Zapraszamy na środek, na trzecią grę. Trzecia gra to tablica. Musicie podejść do tablicy i rozwiązać zadanie matematyczne. Piotrek kupił rower za dwieście złotych. Ma on dwa psy i jednego kota. Oblicz masę tira, który w niego wjedzie. Trzy litry. Przechodzę dalej? Tak. Tak, no i kurwa S. Czwarta gra to obiad szkolny. Musisz zjeść porcję tego obiadu w mniej niż dziesięć sekund. O fuj. Dobra, dałem radę jakimś cudem. Ze stu trzydziestu czterech graczy odpadło pięćdziesiąt. Dobranoc wszystkim, bo jutro następna gra. Kurwa, co ci chłopaki tak długo jej szukają, że od tylu dni ich nie ma? Pójdę ich poszukać. Nigdzie ich nie ma. Co to kurwa jest? An z przyjemnością chcielibyśmy was zaprosić na coroczną grę o poprawkę. O nie! Muszę znaleźć chłopaków. Upewnić się, że są cali. Czas zacząć piątą grę. Piąta gra to gra w woźnego. W pięć sekund musicie sprzątnąć dwaj obsrane pisuary. Ten, kto tego nie zrobi w czas, zostaje wyeliminowany. Ech, nie zdążyłem, co teraz? Rafał, jak ci idzie, haha. Proszę nie. Hasta la vista, skurwysyny. Spróbuj stąd uciec lub się gdzieś schować, bo oni cię teraz zabiją. Ta, ja już wiem, co zrobię. Stycha. Tymczasem u Boćka. Dlaczego to robicie? Kim jesteś? Pani od geografii?
Proszę pani, bo dlaczego? Gratulujemy przejścia piątej gry, oto wyniki. Z osiemdziesięciu czterech graczy odpadło sześćdziesiąt. Wyśpijcie się, bo jutro następna gra. Jestem głodny, dajcie jeść. Zamknij ryja, Gorlok, i daj spać. Witamy w szóstej grze, czyli Szklanym Moście. Pani woźna miała dosyć mycia obrzyganych po was okien, a więc wymyśliła wam tę grę. Jedno ze szkieł jest hartowane i utrzyma ciężar do dwóch osób. Drugie to zwykłe, wyniesione ze szkoły. Czas na tą grę to dwadzieścia minut. Teraz wylosujemy wam numerki, w których kolejności przejdziecie przez most. Idź szybciej. Nie pójdę. Nie! Dobra, ostatnia szyba. To chyba dobra będzie.
Co jest kurwa? Uwaga, uwaga! Gruby rozwalił poprawne szkło, lada moment przyjdzie ekipa, która pomoże wam przejść. Gratulujemy przejścia szóstej gry. Z dwudziestu czterech graczy odpadło dwunastu. Imagine zginąć w tej grze. To jest bunt! W buncie zginęło ośmiu z was, co czyni was czwórką ostatnich. Przygotowaliśmy dla was ucztę. Częstujcie się. Witamy w siódmej grze. W tej grze musicie wypchnąć swojego oponenta poza kwadratowe pole. Ostatni w polu wygrywa. Gratulujemy przejścia ostatniej gry. Wygrał pan poprawę wszystkich przedmiotów i życzmy dalszych sukcesów w życiu. Ej, Radek, weź się obudź, bo już koniec lekcji.